Ja po prostu nie wytrzymam, naprawdę, ja nie wytrzymam. I tak będzie całe życie ten, do usranej śmierci, tak? Ledwo co przyszedłem do kuchni, otworzyłem okno, bo mama już ponad godzinę zupę gotowała, tak? I za ciepło po prostu było, tak? I co, ledwo otworzyłem okno, już słyszę, już coś przypalił. Nie, nie już coś, kurwa, przypaliłem. Ile razy mam tłumaczyć, że mi się za ciepło po prostu tu robi. Dlatego, kurwa, ile ludzi otwiera okno i co, wszyscy przypalają coś? Nie, wszyscy wietrzą, tylko ja przypalam, tak? A teraz gnoju głupi, co? Oczywiście nie widziałeś, jak moja mama poszła z miską ten krupniku dla babci, nie? Nie? Znowu udajesz, że tego nie widzisz, nie? Pajacu pierdolony, nie? Tak, znowu pomidorówka leci i będę smażył ten mielone. I jeszcze, kuźwa, ile razy ten słyszałem, że ja się nadmiernie pocę, tak? Ten. I co, trudno to zrozumieć, że właśnie dlatego, że jest za ciepło, to otwieram te okno, żeby się właśnie nie pocić? To jest kurwa naprawdę takie trudne połączenie kropek? W sumie czego ja wymagam, nie? Od debili, którzy już prawie rok minął, nie wiem czy sobie... Rok, kurwa, nie pół roku, tylko rok minął, od kiedy słyszę dzień w dzień, tylko jakby go karmił, to by to nagrał. Nie, nie nagrałbym, bo powiedziałem, ja nie będę, kurwa, oczywistych rzeczy nagrywać jakimś debilom. I kurwa mać, ja pierdolę od roku, dzień w dzień, jakby to na... Ja to by to nagrał, ja pierdolę, nie? Wy naprawdę, no, z łączeniu kropek to wy macie naprawdę nieźle ten. Przecież ten pies by już dawno umarł, gdyby tak było, kurwa, banda, co wy w ogóle, ja pierdolę, ja po prostu nie wierzę, z kim ja mam do czynienia, po prostu nie wierzę. No. To dlaczego tego nie nagra? Bo nie będę całe życie jakimś popierdolonym debilom ciągle nagrywać, że karmię psa. Już samo to, w co wy wierzycie, to świadczy o was, a nie o mnie. Więc co ja mam nagrywać? To wy z siebie debili robicie. Poza tym, co to da, że kilka razy nagram i co kurwa usłyszę? Że to nie jest dzisiaj, tak? Co, telegazetę mam se tu kurwa przynieść? I mówię, no i co to da, że kilka razy nagram? Ja nie będę całe życie jakimś debilą. Już samo to, że ja muszę codziennie kurwa relacje robić z tego, co sobie robię do jedzenia, już to mnie wystarczająco wyprowadza z równowagi. Nie będę debilą, którzy się ośmieszają. Po co ja mam nagrywać, kurwa, takim debilom? Się ośmieszacie, to się ośmieszajcie. Przez następne kilka lat będziecie to samo pierdolić. No to gratuluję, no.